Witajcie, kochani! Ale zaraz, zaraz! Spójrzcie, co takiego dzisiaj dla nas przygotowały minionki. Hmm, no nie wiem, na co wam to wygląda. Zresztą, po co zgadywać? Zaraz sami się wszystko dowiemy. A jeśli wy również chcecie wiedzieć, co takiego dzisiaj będzie się działo, pamiętajcie, by zostawić łapki w górę. A teraz przyjrzyjmy się temu bliżej. Eee. Moje skarby, wszystkie moje skarby. Znalazłem je dzisiaj rano tuż nad oceanem. A chcecie wiedzieć, co to? Mam muszelkę, rozgwiazdę i kraba. Mogę założyć własne akwarium, ale to by było dopiero coś. Hmm. No dobrze, w takim razie muszę je tylko gdzieś przechować. Mm, będę potrzebował dużo wody, dlatego chyba najlepiej, najlepiej będzie, jak zostawię je w kuchni. Mm, tam na pewno nikt ich nie weźmie, no bo w łazience to mogli, mogliby się przestraszyć. Ale w kuchni, o, tam będzie idealnie. No dobrze, w takim razie ja pójdę przygotować odpowiednią dużą e, jakąś miskę. Hmm, jeszcze nie zdążyłem kupić akwarium, ale to się załatwi w międzyczasie. I nalać wody. Hmm, muszę zostawić moje skarby tutaj, no ale nikogo nie ma, więc na pewno nic im się nie stanie, a ja zaraz wracam. Ha, no, muszę się pospieszyć. Hmm, tyle ich szukałem i w końcu udało mi się je znaleźć. O, a tu nikogo nie ma. O, miałam nadzieję, że chociaż jeden minionek został w domu. No dobrze. A ojejka, jejka, co to jest? Mm, no nie, znowu ktoś nie wyrzucił śmieci. Jak tak można? No przecież tyle razy prosiłam, że sprzątamy po sobie. Mm, no nic, ten ostatni raz wyręczę jakiegoś minionka. Tylko niech się dowiem, który to. Hmm, w takim razie... O, ojeny, jak to śmierdzi morzem. No, musi się jak najszybciej, muszę się tego jak najszybciej stąd pozbyć. O, chyba najlepiej będę, będzie, jak wyniosę to na dwór. Huu, tu się nie da oddychać. Ale nie, to niemożliwe. Przecież, przecież przed chwilą tu byłem i nikogo nie ma. Jestem, jestem sam w domu dzisiaj. Gdzie, gdzie się podziała moja kolekcja? Przecież tak bardzo mi na niej zależało. Więc Och nie! Ktoś, ktoś odważył się okraść dom największego złodzieja na świecie. Tak być nie może. Nie, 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 nie na naszej warcie. Przecież, och, jak się Gru o tym dowie, to, to przecież cała jego reputacja, wszystko od tego zależy. O, tylko po co ktoś kradł moją kolekcję? A, może to jakaś była tajna wiadomość? Hmm, nie wiem, ale muszę to jak najszybciej rozwiązać. O tak, dowiem się, kto odważył się zabrać moją cenną kolekcję. No i od razu lepiej, gdy jest taki porządek. Nic nie wala się pod nogami, można spokojnie chodzić i w końcu jest chwila na odpoczynek. No i zupełnie inaczej się oddycha. A, to świeże powietrze, a nie jakaś taka dziwna mo- morski, morska woń, morski zapach, nawet nie wiem, jak to nazwać. No ale nieważne, ja glonów w domu nie potrzebuję. W takim razie, hmm, nie, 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 nie pasuje mi tutaj ten fotel. Lepiej będzie, jak go przesunę. Hmm, w takim razie muszę się zabrać za to jak najszybciej. Zaraz, zaraz! Dlaczego, dlaczego fotel nagle jest w innym miejscu? Przecież tak nie miało być. O, co się ze mną dzieje? Przecież obiecałem pilnować domu. O, i co ja powiem Gru? Przecież, przecież to jest jego ulubione miejsce. A, mm, i moja kolekcja. Co się stało z moją kolekcją? Mm, dzieją się tu naprawdę bardzo podejrzane rzeczy. Ale dlaczego to zawsze mnie musi spotkać? O, spójrzmy, kogo my tu mamy. A gdy wołałam na cały dom, czy ktoś jest, to ciebie nie było i się nawet nie odezwałeś. Myślałam, że jestem tu sama. Ha, ale mówisz, że dzieją się jakieś podejrzane rzeczy. Co masz konkretnie na myśli? Co takiego się stało? Och, powiedz mi, to może ci jakoś pomogę. A, wystraszyłaś mnie z tym fotelem. Mm, już myślałem, już myślałem, że, że jakiś złodziej wdarł się do domu. No ale, ale tak naprawdę się wdarł, bo widzisz, moja kolekcja. Dzisiaj rano zbierałem piękne rzeczy na plaży i wszystko zaniosłem tutaj. Miałem to przenieść później, bo chciałem założyć własne akwarium, ale gdy wróciłem, już niczego nie było. Nawet nie słyszałem niczego, więc, więc co, jak myślisz? Myślisz, że złodziej jeszcze tu jest? Ojejka, o tym nie pomyślałem, może gdzieś grasuje. Dlatego ja się tak przestraszyłem, gdy zobaczyłem, że nawet fotel jest nie na swoim miejscu.
Kolekcja, mówisz, ale że tutaj w salonie... A ko... Kole... To była kolekcja? O, przepraszam, wiesz, naprawdę nie chciałam ciebie, nie chciałam ciebie przestraszyć, ale, ale wiesz, ja tą kolekcję wyniosłam do... na naturalne środowisko, bo tak, tak pięknie to tu wyglądało, że, że stwierdziłem, że, że, e, że nie może to tak tutaj leżeć i uwolniłam całą twoją kolekcję, wiesz? Nie gniewaj się na mnie, proszę, nie gniewaj się. To przecież ja zrobiłem to wszystko w dobrych intencjach, wiesz? O, naprawdę cię przepraszam. No nie, i cała moja praca na nic. Tak długo zbierałem moje muszelki, kraby. O, teraz muszę zacząć od początku. Mm, no nie, ale w sumie teraz będę miał większą wprawę. Hmm, no przecież nic się nie stało, ale następnym razem zapytaj mnie i powiedz, że, że jesteś, a ja, ja też chyba nie powinienem zostawiać tak swoich rzeczy byle gdzie. O, no dobrze, przecież każdemu mogło się zdarzyć. A wy, kochani, mieliście kiedyś podobną przygodę? Jeśli tak, pamiętajcie, by napisać nam o tym w komentarzu. Do zobaczenia!